Dzieci spędzały kolejny dzień na wsi. Chociaż z samego rana padał deszcz, to po południu zrobiło się naprawdę ciepło. Zupełnie jak gdyby słońce chciało wynagrodzić dzieciom poranek. Nasza paczka bawiła się w piaskownicy na podwórku. Grała w piłkę i szukała skarbów w ogrodzie. Po zabawie Lena, Zuza, Mikołaj i Staś wrócili do domu. W kuchni spotkali babcię Leny, Basię. Otoczona miskami, łyżkami i całą masą składników, wyglądała jak prawdziwa kucharka.
Co robisz, babciu?
Zapytała Lena.
Jak to co? Czekam na was.
Babcia uśmiechnęła się szeroko, po czym dodała.
Potrzebuję pomocy przy wyrabianiu ciasta. Jest ktoś chętny?
Dzieci od razu ruszyły na pomoc.
O, właśnie tak. Teraz wsyp mąkę do miski, a Zuza niech doda cukier.
Babcia tłumaczyła Mikołajowi krok po kroku, co ma zrobić.
A czy możemy dodać do tego całą kostkę drożdży?
Zapytał Staś.
Wystarczy połowa. Jednak najpierw trzeba przygotować rozczyn.
Odpowiedziała babcia Basia.
Rozczyn?
Tak? Rozczyn to drożdże wymieszane z letnią wodą, odrobiną cukru i mąki. Dzięki niemu ciasto urośnie.
Wyjaśniła cierpliwie, a następnie wzięła kubek, nalała do niego wody, wrzuciła drożdże wraz z cukrem i niewielką ilością mąki.
Mogę pomieszać?
Poprosił Mikołaj.
Tak? Do dzieła!
Zgodziła się babcia. W czasie, gdy chłopiec intensywnie mieszał rozczyn, chcąc połączyć wszystkie składniki, Lena ze Stasiem wygłupiali się, rozrzucając dookoła mąkę.
Lenko, chyba wystarczy już tych wygłupów, prawda? Kto to później posprząta?
Babcia Basia kiwnęła kilkukrotnie głową, dając Lenie znać, że robienie bałaganu nie jest dobrym pomysłem.
Tak, babciu.
Dziewczynka uśmiechnęła się przepraszająco i wraz z kolegą zaczęła sprzątać po sobie. Gdy tylko Mikołaj skończył przygotowywać rozczyn, wlał go do miski z mąką oraz cukrem. Babcia zaczęła wyrabiać ciasto. Dzieci przez dłuższą chwilę obserwowały, co robi, a później poszły na podwórko przed domem korzystać z pięknej pogody.
Słuchajcie,
Zuza zaczęła niepewnie.
kiedy babcia Basia powiedziała, że ciasto urośnie, co miała na myśli?
Dokończyła.
No, że będzie go więcej. Dużo więcej.
Tłumaczył koleżance Staś.
Wow, czyli ono naprawdę urośnie?
Dziewczynka dopytała.
No tak, będzie takie duże.
Roześmiała się Lena, która już wiele razy widziała, jak babcine ciasto zwiększa swoją objętość. Chwilę później dzieci rozpoczęły zabawę w berka, a później w ciuciu babkę. Do domu wróciły dopiero po godzinie harców. Od razu udały się do kuchni, chcąc sprawdzić, co stało się z ciastem.
Spokojnie, <laughs> spokojnie, po kolei.
Babcia usiłowała uspokoić podekscytowane dzieci.
Co z ciastem?
Zapytał Staś.
Właśnie, urosło? Urosło?
Zuza podskakiwała w miejscu i wyglądała na szczerze zaciekawioną. Babcia bez słowa wyjęła z szafki miskę, w której znajdowało się ciasto. Było go niemal dwukrotnie więcej, co niezwykle ucieszyło dzieci.
Niesamowite! Nie wiedziałam, że ciasto naprawdę rośnie.
Powiedziała Zuza, która wpatrywała się w zawartość miski jak zahipnotyzowana.
Super! To znaczy, że rozczyn zadziałał, tak?
Zapytał Staś.
Tak? Drożdże i cukier spowodowały, że w cieście pojawiło się więcej powietrza, które zwiększyło jego objętość. Słowem, ciasto zostało jakby nadmuchane.
Wyjaśniła babcia.
Ja wolę myśleć, że to magia. Kuchenna magia.
Lena mrugnęła porozumiewawczo do babci.
W takim razie ja jestem czarodziejką.
Zaśmiała się babcia Basia. Chwilę później przełożyła ciasto na blachę do pieczenia, dzieci dodały owoce, a całość trafiła do piekarnika. Placek piekł się kilkadziesiąt minut, roztaczając niezwykle przyjemne zapachy. Dzieci były dumne ze swojej pracy, a babcia zadowolona z pomocy. To był dobry i wyjątkowo smaczny dzień.